Jak co roku Szkoła Podstawowa nr 6 organizuje festyn rodzinny. Jest to okazja do spotkań, integracji i, co najważniejsze, dobrej zabawy.
Chcieliśmy w ogóle spotkać się tutaj wspólnie z rodzicami, z dziećmi, pobawić się, zrobić tak, żeby dzieci były przed wakacjami uśmiechnięte, radosne, zadowolone. Pogoda nam dopisała, humory też.
Na festynie przygotowanych było wiele atrakcji.
Mamy występy dzieci, które mogą pokazać się na scenie, mogą zaprezentować swoje umiejętności taneczne i piosenkarskie. Mamy również zamki, a właściwie zjeżdżalnie dmuchane, na których dzieci do woli mogą sobie zjeżdżać, bawić się. Są koniki, gdzie można skorzystać, pojeździć i na kucyku, i na większym koniu.
Nie zabrakło malowania twarzy, doczepiania warkoczy, czy też masażu. Dodatkowo były także atrakcje przygotowane przez służby.
Dzisiaj przygotowaliśmy dla dzieci hydronetkę ze ścianką. Mamy oczywiście nasz wóz Volvo do pokazania. No i oczywiście przekazujemy wiedzę, jaką mamy, bezpieczeństwo przede wszystkim.
Przygotowaliśmy mini miasteczko ruchu drogowego z bicyklem, który jest główną atrakcją tak naprawdę, cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Oprócz tego nasze rokardy, dzieci mogą również poćwiczyć RKO.
Bardzo fajnie zorganizowany festyn. Jest to potrzebne, jest to integracja rodziców, nauczycieli i uczniów oczywiście. Jest to mnóstwo zabawy.
Najbardziej mi się podobają <laughs> te węże strażackie i później mi się podobają konie.
Myślę, że to jest bardzo fajna inicjatywa dla dzieci i dla rodziców, żeby razem spędzić czas i zobaczyć też szkołę. Niektórzy przyszli uczniowie też zobaczą naszą szkołę, więc myślę, jak najbardziej na plus.
Mi się bardzo podoba. Ogólnie wszystkie atrakcje są przemyślane i bardzo fajne. Ogólnie nie chciałabym, żeby jak już pójdę z tej szkoły, żeby już nie było tych festynów.
A na koniec imprezy odbyło się losowanie głównych nagród.
Tak? Numer 679.